Lis, który szuka domu, część pierwsza, sezon trzeci. Naprawdę to będzie ciężka robota. Tak, i jestem głodna. To chodźmy na polowanie. Okej. Chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy poszukać jakiejś ofiary. Słyszę kogoś. Kto to, kto to, kto to, kto to, kto to? Wilk! A, wilk! Oh my god. Ten wilk naprawdę jest niebezpieczny. Ja też tak myślę. Nie, wilk wygląda groźnie. Podejdę. Ej, mała, uważaj! Spokojnie. Nie wygląda tak nawet źle. Cześć! O, cześć! Kim jesteś? Jestem Biała Burza, a to jest moja mama. O, miło cię poznać. Miło was poznać, lisy. No, ja mam na imię Dark Cat It i jestem bardzo miłym wilkiem w tej okolicy, jako jedyny. Okej, a pomożesz nam polować? Jasne, pomogę. Okej, to chodźmy. Chodźmy. Chodźmy na polowanie. Widzę jelenia. Widzę. Au! Na jelenia. Jemy. Dopóki nie będzie śnieżycy, to może pójdziemy poznać wiele osób. Poznamy może wiele zwierząt w tym lesie, bardzo miłe są. No też mi się wydaje, że są bardzo miłe. Może one mi pomogą w odnalezieniu rodziny. Też tak myślę. O, wilk do nas biegnie. I widzę chyba jakiegoś szopa. Wilczek do nas biegnie. Chyba ja widzę jakiegoś szopa. Podejdę. Szopy są bardziej milsze pewnie tutaj, w tych okolicach. O, jaki słodziak! O, jeszcze ma okulary. <laughs> Cześć! O, cześć! Jak masz na imię, mała? Ja jestem Biała Burza i przyszłam tu z mamą i z wilczkiem. O, to ładne imię. Ja jestem Melon i jestem bardzo miłym Jestem bardzo miłą szopicą i będę miała zaraz młode. <gasps> To gratuluję, naprawdę gratuluję. A skąd wy się tutaj wzięliście? Zgubiłam swój dom i poznałam tego lisa później. <gasps> To bardzo straszne, pomożemy ci. W bandzie siła. Tak, w bandzie siła. Chyba rodzę, bo coś czuję. <gasps> Serio? Będziesz miała młode? <gasps> Omygy, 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 będę miała się z kim bawić. Nie, jednak nie rodzę, szkoda. Pobawmy się. Tak. Chodźmy na lód. Okej. Chodźcie. Ej, chodźcie. Chodźmy na lód. Się pobawić. Tak. <gasps> Niedźwiedź! Ej, uważaj! Mała! Spokojnie, wygląda przyjaźnie. Hej! O, cześć! <gasps> Ojeju, ja się boję, ja się boję pomocy. O, przepraszam was, myślałam, że to są wrogowie. <gasps> Spokojnie, wybaczam ci. Jak masz na imię? Jestem Biała Burza, a ty? Ja jestem Feniksa. Miło was poznać. Będę was chronić przed każdym niebezpieczeństwem. Okej. Już chyba poznaliśmy wszystkich naszych przyjaciół do szukania domu. W kupie siła. W bandzie siła. Tak. Teraz wszyscy się ustawmy. W bandzie siła! Damy radę odnaleźć dom!